Park Naukowo-Technologiczny w Ełku to wyjątkowe miejsce dla biznesu na każdym etapie działalności, od startupów do ugruntowanych marek, ale także dla przyszłych przedsiębiorców.
W Parku Technologicznym w Ełku razem z ekspertami tworzymy składaną platformę pływającą, której innowacją jest zmienny rozstaw pływaków.
Miejsce stworzone, by rozwijać biznes, zapewniać firmom przede wszystkim podstawowe elementy funkcjonowania, takie jak przestrzeń biurowa, produkcyjna czy też laboratoryjna. Młodzi lokatorzy P N T otrzymują preferencyjne stawki dzierżawy lokali, dzięki czemu mają szansę na szybszy rozwój.
W parku dostałem taki mentoring przede wszystkim, no i dostałem też prototyp tej aplikacji, która ma być moim produktem głównym, docelowym. Bez tego byłbym no, tak naprawdę na etapie pomysłu.
Od kiedy mam przyjemność zarządzać P N T, młode firmy oraz startupy z Ełku i regionu otrzymały wsparcie o wartości ponad dwóch i pół miliona złotych na rozwój swoich prototypów, produktów i usług, wsparcie marketingowe, biznesowe, a także księgowe czy prawne. Ponadto P N T daje niezwykłą szansę na networking, y, czyli możliwość współpracy z innymi startupami, firmami, czyli rozwój swoich kontaktów biznesowych.
Technopark w Ełku dał możliwość rozwoju mojej firmie. Mogłem skorzystać z usług prawnych, marketingowych, jak i przestrzeni biurowej.
Kierujemy także lokalne firmy do współpracy z partnerami naukowymi w celu realizacji przez nich ich innowacyjnych pomysłów biznesowych.
Udział w projekcie okazał się dla mnie strzałem w dziesiątkę. Dzięki profesjonalnemu podejściu mogłam rozwinąć księgowość, marketing oraz otrzymać profesjonalną stronę internetową ze streamingiem online mojej usługi.
Realizujemy także samodzielnie badania naukowe, między innymi dla przedsiębiorców z regionu w zakresie mikrobiologii czy fizykochemii żywności oraz wody.
Od piętnastu lat doradzam firmom w obszarze tworzenia strategii oraz w obszarze urynkowienia ich produktów. Dzięki zaangażowaniu Ełckiego Parku jako instytucji, ale i jako całego zespołu, Ełk stał się ważnym punktem na mapie województwa warmińsko-mazurskiego w obszarze wdrażania innowacji, pobudzania przedsiębiorczości oraz edukacji.
Jeśli masz pomysł, zapraszamy do P N T. Dostarczymy Ci niezbędnego wsparcia oraz pomożemy rozwinąć Tobie skrzydła.